Jesteśmy świeżo po konferencji Electronic Arts. Co na niej się działo? Po pierwsze, dużo fajnych gier, nie było zaskoczeń. Był Dead Space trójka, bardzo podobny do dwójki jak na razie, chociaż bardzo nam się spodobał również, co nie?
Znaczy no w sumie niestety na Electronics nie pokazali nic nowego a propos Dead Space'a, przynajmniej dla mnie. A sekwencja główna, która powinna najbardziej zainteresować graczy, to to, co wcześniej już widzieliśmy w dwójce, czyli sekwencja lotu w kosmosie, kiedy główny bohater Isaac musi po prostu przedostać się do, do innego statku, ponieważ wleciał w przestrzeń i ma problemy. Jeśli tego nie zrobi, to prawdopodobnie umrze.
Tak. W sumie, w sumie a propos Dead Space'a trójki to by było tyle, bo było naprawdę mało. Największą część e, pokazu konferencji elektroników zajęła, nie zgadniecie co, w ogóle to największe zaskoczenie.
W ogóle naprawdę ja nie, nie spodziewałem się, że ta gra powstaje.
Tak, FIFA trzynaście.
Krystian? trzynaście.
Tak, e, my nie jesteśmy hejterami FIFA oczywiście, bardzo lubimy sobie pograć czasami. E, co pokazali? Pokazali nowe tryby, pokazali FIFA e, Ultimate trzynaście, czy co, jak nazywał się coś takiego. No, no, Match, Match Dates, to się tak nazywało.
W ogóle była jakaś opcja day match, coś takiego. Match day, tak.
Oczywiście David Ruther na scenie. E, największa część właśnie, tak jak powiedzieliśmy, konferencji to elekt- elektroników to FIFA.
Właśnie tak zostawili go jak na takie grande finale, co było dosyć takie dziwne, ponieważ ona była pewniakiem. Wiadomo, że co roku powstaje nowa część FIFA, która, jak to ujęli, co rusz jest lepsza, a grupa, która ją produkuje, jest, nie wiem, co, co roku po prostu ściera sobie pot z czoła, ponieważ robi tak wiele, że wow, no nie wiem, ja nie zauważam tych różnic.
Tak. Ja w sumie trochę zauważam, bo te małe różnice często sprawiają e, przyjemność tym graczom, którzy od wielu, wielu lat e, to ro- e, grają w FIFA. Ale oprócz FIFA było co jeszcze? SimCity było. Jeżeli jesteście fanami tej gry, to będzie coś dla was. Nie było dużo, ale...
Tak, nagle, nagle Mateusz wkroczył na scenę.
E, tak, to jest taki teleport. Nie było tego dużo, ale SimCity fanom na pewno się spodoba. Co jeszcze było?
W końcu pokazano w ogóle gameplay SimCity trzy tysiące to będzie się nazywać, coś takiego?
Coś w tym stylu.
Tak?
A nie SimCity World przypadkiem?
Możliwe, ale bardzo fajny będzie silnik, który połączy jakby wszystkich graczy i to jedno miasto nasze stanie się też miastem światowym i ekonomia będzie jakoś...
No właśnie, może powiedzieć coś więcej o tym.
W ogóle nasze miasto będzie połączone z innymi miastami i ekonomicznie będzie też współgrywało i to będzie...
Tak, e, oni stawiają w tym momencie na łączność wszystkich ze wszystkimi, cały świat.
No właśnie.
Powiedzieli, że wszyscy się połączą i będą grali. No ale a propos SimCity już nie będziemy więcej mówić. Mi na przykład najbardziej spodobało się Most Wanted. Robi je Criterion, czyli będzie bardzo widowiskowe w stylu Burnouta. Trochę inne od tych wcześniejszych części, bardzo podobne do pierwszego Most Wanted. Mi się naprawdę spodobało ta efektowność, bardzo fajne, jeżeli chodzi o grafikę, tak to cienie. Zrobili to naprawdę fajnie i to nam wszystkim się bardzo to spodobało.
Znaczy dla mnie akurat y, głównie oprócz cieni to oświetlenie jest właśnie, jak to wszystko współgrało, taki frostbite.
Znaczy, warto zaznaczyć, że pokazywali, Pokazywali to na PlayStation trzy i naprawdę nieźle to wyglądało. Ale jednak czuć ten klimat pierwszego Most Wanted, tylko że tym razem zamiast muzyki hip-hopowej, muzyki, nie wiem, jakiejś takiej trochę tętniawki, mamy teraz dubstep, bardzo ładne basy są, ale to chyba mniejsza z tym, liczy się rozgrywka, a nie, a nie dźwięk.
Dubstepowa. Ale to już się przyzwyczailiśmy do tego, że dubstep w grach rządzi. E, tak jak
Oprócz tego, co tam zobaczyliśmy, nowego Medal of Honor, ale to chyba wszyscy
Medal of Honor.
Znaczy Medal of Honor teoretycznie nic nowego, ale dla tych, którzy mają, którzy zakupią Medal of Honor, bodajże jest dostęp do bety Battlefielda cztery, więc...
nic nowego.
Tak, tak, to może niektórych skusić.
Ta beta w dwa tysiące trzynastym roku, prawdopodobnie Battlefield sam czwórka wyjdzie w dwa tysiące czternastym.
Znaczy dla mnie to jest ciekawe, że twórcy Battlefielda promują Medal of Honor, to tak trochę zabawnie brzmi. Zwłaszcza, że po drugiej stronie barykady cały czas stoi Call of Duty.
No ale wiesz, to jest Electronic Arts, więc oni muszą to robić. E, ale jeszcze było Army of Two, nowa część, która...
Tak, dla mnie to było kompletne zaskoczenie.
E,
Znaczy, bo właśnie weszliśmy w połowie, bo oczywiście jak zawsze musieliśmy się spóźnić i...
może nie w połowie, pięć minut się tak naprawdę spóźniliśmy.
No właśnie, nie wiedzieliśmy, co to w ogóle za tytuł i tak...
Tak, Ma- Mateusz po prostu w tym momencie hejtuje.
Ja myślałem, że to Ghost, Ghost Recon w ogóle jest, ale nie,
Nie, ale
Ale wyglądało
bardzo fajnie.
Army of Two wyglądało naprawdę ciekawie, nie wiem jak to dalej.
bardzo podobnie.
Ten teaser, no trailer, który pokazali, wyglądał naprawdę fajnie. Co więcej, yy, pokazali również N H L trzynaście, na którym w pokazie wyskoczył pan przebrany w strój hokeisty w czerwonym stroju. Yy, najprawdopodobniej to był zespół z...
Tak, to, to było niesamowite widowisko, takie wielkie zaskoczenie.
To był zespół z Kolonii. To wyglądało nawet efektownie, naprawdę ciekawie. Podsumowując, cała konferencja była ciekawa, ale nie było żadnego zaskoczenia.
Mało innowacji, mało nowości w sumie gier.
Po pierwsze, żadnego nowego tytułu, żadnej nowej marki, żadnej nowej kontynuacji. Ja osobiście liczyłem na Mirror's Edge dwa lub na... Nie no, Mass Effect przeliczyłbym się.
A ja cały czas ci, a ja cały czas ci mówiłem, będzie Dead Space trzy na pod koniec, będzie Dead Space trzy, nie,
Ale
Nie, a...
nie.
Dead Space... Ja mówiłem o Dead Space, że to, to jest raczej pewniak, ale
No i tak zapowiadany był, więc raczej nie było możliwości, żeby się w ogóle nie pojawił, ale to już kończmy, bo to miał być krótki filmik.
No dobra, panowie, jako że jesteśmy już pod koniec y, podsumowania konferencji E trzy, powiedzcie może jeszcze, gdzie my w tym momencie jesteśmy. Ja tutaj rzucę kamerkę do tyłu.
w tym momencie jesteśmy na...
Kto zgadnie, co to jest?
To jest właśnie Crysis, który również był pokazywany na konferencji elektroników. Nie było nic w sumie nowego, znaczy pokazywali tryb multiplayer, który wyglądał naprawdę ciekawie i zapowiada się, zapowiada się naprawdę fajnie.
Właśnie powiem ci, że tryb multiplayer wyglądał rewelacyjnie.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ale mogą być jakieś problemy w ogóle, z, nie wiem, z jakąś balansem w ogóle tych postaci, bo ten Hunter tryb, bo właśnie tak się nazywa ten nowy, polega, nie wiem, na zabijaniu innych przeciwników, kiedy ty jesteś niewidzialny, więc praktycznie nasi przeciwnicy nie mają z nami szans, więc to jest takie troszeczkę dziwne.
No ale tam na pewno zostanie to już tak zrównoważone, żeby jednak dało się go ich
Miejmy nadzieję.
Zobaczymy, te tryby chcą to jakoś tak, może jakaś innowacja będzie, no wygląda to przynajmniej ciekawie.
zobaczyć.
E, teraz w tym momencie konferencja się skończyła, jesteśmy naprzeciwko głównego hangaru Gamescomu. Jutro zaczyna się dzień pierwszy tak naprawdę dla nas, dla prasy, dla dziennikarzy.
E, Zobaczymy na pewno, dotkniemy wszystkie fajne gry, e, od elektroników między innymi, Ubisoft. E, Dużo fajnych tytułów naprawdę złapiemy jutro i będziemy oczywiście dalej dla was wszystko relacjonować. Nie wiemy, co nas czeka więcej, ale liczymy na jakieś zaskoczenia, być może. E, W takim razie będziemy chyba kończyć.
Tak, Krystian powiedział w sumie już wszystko, więc ja po prostu poproszę Mateusza na taki szybki rzut, żebyście zobaczyli, jak to wygląda na żywo.
Właśnie, słynne schody.
Tutaj wszystko się naprawdę jutro zacznie.
A jutro tam wejdziemy i pokażemy wam więcej. Na razie.